Też te grono koleżanek e, zawsze jakby chętnie patrzy na Twoje działania. E, tutaj jakby masz funda- jest fundacja, jest firma Roger Publishing, e, jest jeszcze kilka innych rzeczy. Czy Ty e, czujesz się bardziej lekarką, czy bardziej przedsiębiorcą, który potrafi sprzedawać treści lekarskie?
Na pewno czuję się dużo bardziej lekarką, no bo to jest coś, co ja robię na co dzień, od rana do wieczora. Dyżuruję, no to jest jakby moje życie jest podyktowane tym, że jestem lekarzem, który pracuje w szpitalu. I tutaj no, myślę, że też mój mąż mógłby powiedzieć, że całe nasze życie jest podporządkowane pod moją działalność lekarską, że na wakacje możemy jechać tylko wtedy, kiedy ja akurat nie mam dyżurów, nie mam, wiesz, no wszystko jest zaplanowane, więc zdecydowanie czuję się bardziej lekarką niż czymkolwiek innym.
Mhm.
A to, że jestem dodatkowo przedsiębiorcą, to jest tylko coś, nie wiem, coś, co gdzieś tam wynikło z tej mojej działalności w internecie. Być może też wynika z tego, że tak zostałam wychowana w domu, że od dziecka byłam nauczona tej przedsiębiorczości, żeby zarabiać pieniądze i zawsze wiedziałam, że będę miała te pieniądze, bo po prostu byłam nauczona, jak zarabiać pieniądze. Ale no nie, no to, to jest dla mnie wtórne tak naprawdę do tego.